Dzisiejszy materiał będzie nieco krótszy niż te publikowane ostatnimi czasy, choć też nie mniej ciekawy. A zwłaszcza jeżeli lubisz czasem złapać inspirację patrząc na czyjeś osiągnięcia. Transformacja Zachary'ego Johnstona jest jedną z robiących ogromne wrażenie. I nie mam tu na myśli wycięcia sześćdziesięciu kilogramów tłuszczu, choć to również zasługuje na uznanie. Po prostu Johnstone wraz ze swoją redukcją wyeksponował jednocześnie wszystkie najlepsze cechy swojej sylwetki, która to dzięki bardzo, a wręcz wybitnie szerokiej ramie kostnej oraz imponującemu wzrostowi nabrała wyglądu bliższemu postaci z komiksów anime. Wymieniam to nie bez przyczyny, gdyż Zachary od najmłodszych lat zakochany jest w anime, a postać Goku jest motywem często powtarzającym się w jego relacjach. Można też powiedzieć, że gdyby dzisiejsza sylwetka Johnstona została przeniesiona do uniwersum Dragon Balla, to swoją muskularnością zrównałby się przynajmniej z czwartym stopniem Super Saiyana. Szczyt swojej otyłości Zachary osiągnął w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Był wówczas osobą uzależnioną od kompulsywnego objadania się, która na dodatek rok wcześniej została zamknięta ze swoimi problemami w domu, na pastwę samego siebie i ogromnej ilości zapasów. Bo lockdowny, których niestety wszyscy mieliśmy tą wątpliwą przyjemność doświadczać, były niebezpieczne dla społeczeństwa na wiele sposobów. A w Stanach Zjednoczonych, czyli państwie mogącym się pochwalić jednym z najgorszych na świecie wskaźników otyłości, jak również największą liczbą osób chorobliwie objadających się, miało to wprost katastrofalne skutki. Otyłość bywa też źródłem innych poważnych schorzeń. Osoby zmagające się z takimi chorobami przewlekłymi jak choroby układu krążenia czy cukrzyca miały podczas zamknięcia niemal pięciokrotnie większą szansę na zgon. W świetle nowych okoliczności Zachary Johnstone przegrywał walkę o lepsze zdrowie. W zamknięciu jego dzienna dawka ruchu zaczęła ograniczać się już jedynie do załatwiania swoich podstawowych potrzeb oraz chodzenia po mieszkaniu. Najwięcej kalorii spalał myjąc się, choć przy takiej wadze, którą prezentował, czyli sto osiemdziesiąt kilogramów, również i ta aktywność stawała się coraz bardziej wymagająca. W tym czasie Johnstone tylko jadł i tył. I tak jak większość populacji na całym świecie skupiła się wówczas szczególnie na robieniu zapasów papieru toaletowego, trochę jakby planowała w tym czasie dużo defekować, tak szafki i lodówka Zachary'ego zaczęły pękać w szwach od produktów wysokoenergetycznych i przetworzonych. W takich ilościach, że obecność każdej dodatkowej rolki papieru w tym przypadku była w pełni uzasadniona. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jego waga osiągnęła moment krytyczny i zaczęła stwarzać bezpośrednie zagrożenie życia. Pojawiły się obrzęki zlokalizowane na podudziach. Mogą one występować na skutek niewydolności serca. Na tym etapie mięsień nie jest w stanie efektywnie pompować krwi po organizmie, co też skutkuje jej zaleganiem w narządach i naczyniach krwionośnych. Płyn przedostaje się przez łożysko naczyniowe do okolicznych tkanek, co powoduje powstawanie obrzęków. Wtedy powiedział sobie, że ciągnący go w dół niezdrowy tryb życia musi się skończyć, że nie ma siły żyć ze świadomością, że niebawem może go zabraknąć dla żony i trójki dzieci. Miał dość bycia grubasem.
Coś w nim pękło, co często prezentuje jako wewnętrzną przemianę w Super Saiyana. Tym bardziej, że jego ciało pamiętało lepsze czasy. W przeszłości był dziecięcym i nastoletnim sportowcem, przy okazji największym dzieciakiem w szkole. Jego zdjęcie z czasów, kiedy miał dwanaście lat, przedstawia kogoś o wyglądzie młodego, dorosłego mężczyzny. Przynajmniej taką informację podaje przy tym zdjęciu Zachary i przyznaję, że sam nie jestem pewien jej autentyczności. Natomiast zdjęcia z okresu nastoletniego przedstawiają już mężczyznę nie tyle dojrzałego, ale też świetnie zbudowanego. Był to okres, w którym całkowicie zrezygnował z imprez na poczet trenowania różnych sportów, a szczególnie często przesiadywał na siłowni. Dopiero gdy skończył szkołę, jego życie uległo zmianom. Nie znalazłem informacji o tym, jak się to stało, natomiast mając mniej niż dwadzieścia pięć lat, był już samotnym ojcem. W wieku dwudziestu sześciu poślubił swoją obecną żonę i tak stał się ojcem już trójki dzieci. A z większą rodziną wzrosły też koszty życia. W takiej sytuacji każdy odpowiedzialny mężczyzna skupia się na pracy. Zachary poświęcał jej po sześćdziesiąt godzin w tygodniu. Skutecznie odsuwało to w czasie dosłownie każdą perspektywę na ewentualny powrót do formy. I dopiero opisany przeze mnie wcześniej moment, kiedy to otyłość Johnstona stała się prawdziwie patologiczna i zagrażająca zdrowiu, przechylił szalę goryczy i spowodował, że Zach znów zainteresował się sportem. Najwyraźniej nie było tu mowy o małych krokach. W jego relacjach nie znalazłem nic o treningu domowym. Zachary publikuje jedynie takie materiały, gdzie siedzi na profesjonalnej siłowni i gdzie często dźwiga duże ciężary. Nie boi się wymagających treningów. Przysiady wykonuje do upadku mięśniowego, po czym przechodzi do jeszcze innej formy przysiadów, a na koniec niszczy nogi wykrokami. Dopiero po tym przychodzą maszyny. Wyciskanie żołnierskie z sześćdziesięcioma lub siedemdziesięcioma kilo to dla niego ciężar ledwo zauważalny. Choć sam waży około stu dwudziestu, mając przy tym niebywale szeroką obręcz barkową, ma też bardzo długie ręce, które ograniczają poniekąd wyniki w wyciskaniach. Nie jestem pewien, ile ważą poszczególne krążki. Jeżeli niebieskie to dwadzieścia pięć, a ciemnoniebieskie dwadzieścia, to w martwym ciągu Johnstone bierze tu dwieście dziesięć kilo na serię w sposób kontrolowany. Jednak nawet jeśli każdy krążek był tu o pięć kilo lżejszy, to w dalszym ciągu sto siedemdziesiąt na serię, które idą jak przez masło, to wynik jak najbardziej imponujący. Tym bardziej, że Zachary preferuje trening kulturystyczny o wysokiej objętości. Nie goni za maksami na jedno powtórzenie i stosuje trening dzielony. Jego cel to przede wszystkim rozbudowa sylwetki. Osiągnięcie tego celu kosztowało go utratę kilku bliskich relacji. Johnstone przestrzega, że osobisty sukces często bywa źródłem niezadowolenia w najbliższym otoczeniu. Toksyczni ludzie, również ci z grona rodziny czy przyjaciół, wolą ciągnąć cię w dół niż cieszyć się twoimi sukcesami. Zach mówi, że nie wolno pozwolić takim ludziom na sabotaż. Jeżeli działają na twoją niekorzyść, to najlepiej będzie pozwolić im odejść.
W tej chwili Johnstone waży blisko sto dwadzieścia kilogramów, mając przy tym w mojej ocenie jakieś zdrowe piętnaście procent tkanki tłuszczowej. Być może zależy mu na utrzymaniu rozmiarów, a właśnie taki poziom tłuszczenia jest zazwyczaj najbardziej uniwersalny w relacji między możliwie najmasywniejszą posturą a dobrym docięciem. Mało też wrzuca materiałów bez koszulki. Być może dlatego, że podobnie jak wiele innych osób po wyjściu z otyłości wstydzi się eksponowania znamion pochorobowych. Poddał się zabiegowi usunięcia fałdów skórnych, natomiast w dalszym ciągu w okolicach brzucha widoczne są niewygojone jeszcze do końca blizny. Poza tym szczegółem jego sekcja środkowa prezentuje się całkiem przyzwoicie. Choć nie ma symetrycznych mięśni prostych brzucha, to wydają się być całkiem głęboko osadzone oraz reagują dobrą hipertrofią na ich bezpośredni trening. Jego tułów jest dość długi i klatka zaczyna się względnie wysoko, a z drugiej strony jest wybitnie szeroka. Ciężko powiedzieć, czy to jego talia jest wąska, czy to górne partie są tak okazałe, a w szczególności najszersze grzbietu i barki. Skłaniam się tu do drugiej opcji, choć kształt litery V jest w jego przypadku wręcz przerysowany. Zauważyłem też, że obręcz barkowa Johnstona jest na tyle szeroka, że nawet mając nadwagę wyglądał przy niej dość atletycznie. W obecnej formie kształt jego barków przypomina mi trochę Dereka z More Plates More Dates, choć Zachary na pewno wygrywa tu pod względem masy. Sporo uwagi kradną też jego mięśnie ramion. Są bardzo pełne i spore w rozmiarze. Co rzadko spotykane, pomimo długich kończyn, ma też długie brzuśce bicepsów, co dodaje optycznej szerokości całej jego sylwetce. Nieco słabiej prezentują się jego dolne partie. Choć nie brakuje rozmiaru udom, a zwłaszcza mięśniom czworogłowym ud, to na proporcjach niekorzystnie odbija się tu wysoki wzrost Johnstona. Widać to zwłaszcza po łydkach. Johnstone nie jest natomiast kulturystą startującym w zawodach i takie detale nie mają tu większego znaczenia. Jest trenerem i osobistością z mediów społecznościowych, która swoją przemianą zainspirowała tysiące. Ważne jest tu to, że po pierwsze udało mu się całkowicie odmienić swoje ciało i życie, a po drugie najpewniej też zyskać nieco zdrowia, a po trzecie uzyskać sylwetkę o proporcjach z komiksu, przez to mówią o nim nawet youtuberzy z drugiego końca świata. Kto wie, być może gdyby wcześniej zaczął swoją przygodę z tym sportem, jego życie potoczyłoby się inaczej. I dziś zamiast w materiale o transformacji sylwetki, jego nazwisko padałoby przy okazji omawiania wyników zawodów. Jego przypadek jest dowodem, że nawet jeśli nie przypominasz już siebie w lustrze, to nigdy nie jest za późno na zmianę. A wyjść na prosto możesz nawet ze skrajnego zaniedbania. Jeżeli masz taką osobę w swoim otoczeniu, to podeślij jej ten materiał na zachętę. Niech wie, że warto próbować. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.